To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata w Oslo. Wygrywa Forfang przed Ryoyu Kobayashim, dalej Kraft, Domen Prevc, Johansson, Hoerl, Kytosaho, Wellinger, Nikaido i Zniszczoł. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs przebiegł nieco płynniej niż poprzedni, no może z wyłączeniem początku drugiej serii, mówię też o kwalifikacjach, ale było loteryjnie, nie było jakoś bardzo niebezpiecznie, chociaż akurat tutaj się zdarzył poważny upadek, który jednak miał pewne reperkusje, tutaj akurat kwalifikacji Sundal. No ale konkurs nie wyglądał inaczej niż się spodziewałem. No skoro jest nierówno, jest loteryjnie, to niektórzy byli wycięci, niektórzy mieli przewagę, czego nie było widać chociażby w uśrednionym odczycie, albo było widać różnie, różnie to bywało, ale Hoerl znowu był zbyt wysoko oceniony. W każdym razie wygrywa Forfang, trzeci po serii pierwszej, piąte podium w karierze, szesnaste, przepraszam, piąte zwycięstwo, szesnaste podium w karierze. Skoki fajne, chociaż obydwa lądowania, zwłaszcza pierwsze, to bardziej pierwsze niż drugie, mogło być odrobinkę lepsze, ale wystarczyło, żeby pokonać Ryoyu Kobayashiego, który jest po raz dziesiąty w tym sezonie drugi. Nie sprawdzałem tego, ale możliwe, że to jest rekord, jeżeli chodzi o pojedynczy sezon drugich miejsc, bo pierwsze miejsca to jeszcze jest ta margines błędu, ale drugie miejsce to jednak jest margines błędu i w górę, i w dół bardzo niewielki, więc nie wiem, czy coś takiego się zdarzyło. Będę musiał to sprawdzić, chyba że Adam Buchholz już to znalazł, bo wydaje mi się, że to może być pierwszy taki przypadek w historii Pucharu Świata. No i ogólnie też skoki bardzo fajne, najdłuższy skok ogólnie dnia sto trzydzieści sześć, przepraszam, nie najdłuższy, bo jeszcze Kos oddał dłuższy skok, ale bardzo fajny skok w kwalifikacjach. sześćdziesiąte piąte miejsce na podium, drugi po serii drugiej, piąty po serii pierwszej. Odrobił trochę do Krafta, ale jednak mimo wszystko nie jakoś bardzo dużo, bo trzeci jest Kraft, drugi po serii pierwszej, sto piętnaste podium. Ten drugi skok Krafta, no naprawdę mu nie wyszedł, to za progiem nie wyglądało zbyt dobrze, no i też utrzymuję, że pomimo tego, jak się wczoraj prezentował Kraft, no to Kraft nie jest w swojej najwyższej formie, Ryoyu też, Wellinger zresztą też, zwłaszcza w pierwszej serii, bo w drugiej to już to jako tako wyglądało, jak na Wellingera oczywiście, czyli bardzo dobrze. No to cała trójka nie jest w jakiejś rewelacyjnej formie, a to już jest ten moment, kiedy po prostu te konkursy uciekają jeden za drugim. Ryoyu traci dwieście siedemdziesiąt sześć punktów do Krafta, a Wellinger czterysta jeden. Myślę, że ostatni raz daję do ankiety Wellingera, bo to już jest po prostu za duża strata, to jest tylko sześć konkursów indywidualnych i tak jak mówię, one będą uciekać jeden po drugim, a kiedy nikt nie jest w jakiejś po prostu straszliwej formie, żeby wygrywać seryjnie, bo tak to wygląda, no to raczej Kraft ma bardzo, bardzo duże szanse. Zresztą widziałem wczoraj po ankiecie, że z siedemdziesięciu czterech przecinek dwa procent zrobiło się dziewięćdziesiąt mniej więcej na Krafta. Więc no już widać, że to się przesuwa i myślę, że nawet pomimo tego, co stało się dzisiaj, no to jednak jeszcze bardziej to zostanie przechylone na korzyść Krafta, jeżeli chodzi o głosowanie. Ktoś powie, że przez noty Kraft wygrał, no bo ledwo co przed Domenem pięćdziesiąt siedem punktów za sto dwadzieścia cztery metry, co jest dużo, no ale Domen skoczył sto dwadzieścia jeden metrów w drugiej serii i dostał pięćdziesiąt sześć i pół, więc akurat w tym konkretnym przypadku ta argumentacja jest średnio sensowna, powiedzmy sobie szczerze. Czwarte miejsce, Domen Prevc pierwszy po serii pierwszej.
No i wydaje mi się, że tam uśredniony odczyt, on był taki, że pokazywał takie warunki średnie, względnie dobre, ale nie jakieś rewelacyjne, a wydaje mi się, że Domen miał po prostu na całej długości z przodu. No i akurat tutaj sędziowie jak na standardy rywalizacji to myślałem, że tam będzie dziewiętnaście i pół, wszystkie dziewiętnaście i pół, a nie było aż tak wysoko ocenione i naprawdę jest niewielki rozrzut, jeżeli chodzi o oceny pomiędzy sto dwadzieścia jeden metrów a lądowanie za rozmiarem skoczni, jeśli chodzi o Domena Prevca. No ale występ naprawdę bardzo dobry i jest też dość wysoko w rower, podobnie jak Zajc. I na Vikersund, no to właśnie tutaj może być przeprowadzony poważny kontratak, jeżeli chodzi o tę dwójkę, no bo Zajc i Domen cały czas są w grze. Straty nie są jakieś porażające tak naprawdę, jeżeli chodzi o rower, a że jest aż sześć skoków potencjalnie na Vikersundbakken, no to jest jak i co odrabiać. Miejsce piąte Johansson, dziewiąte po serii pierwszej, no w końcu te dwa skoki oceniane mu wyszły, te dwa skoki konkursowe mu wyszły, nie tak, że był w kwalifikacjach dobry i któryś z skoków konkursowych był zły, albo jeden, albo dwa, albo miał pecha do warunków. Teraz naprawdę te skoki wyszły. Najlepsza pozycja od dwóch lat, kiedy, co ciekawe, w Oslo był na trzecim miejscu. Naprawdę fajny występ. Miejsce szóste, Hörl dwunaste po serii pierwszej. Czy powinien być niżej? Nie wiem, zależy jakby ocenić jego lądowanie, no ale Hörl jest już w takim momencie, że dla pana Błahuta po prostu idzie pod kombajn i w pierwszej serii pan Błahut zobaczył gdzieś przysiad. Nie wiem dokładnie, gdzie on zobaczył ten przysiad, no ale jednak można powiedzieć, że teraz już, tak jak mówię, Hörl jedzie pod walec, czy raczej oceny dla niego, bo no balansuje na tej cienkiej granicy Hörl, trochę tak jak Ammann swojego czasu i no naprawdę słabo wygląda to lądowanie i no właśnie, to jest takie na pograniczu, bo trudno powiedzieć, że to jest takie typowe na dwie nogi, a jednocześnie to nie jest klasyczny telemark, że jest gdzieś w tej szarej strefie Hörl. Ciekawe, czy będzie na Trondheim jakaś nowa wytyczna dla sędziów, żeby tego Hörla jednak trochę bardziej surowo oceniać. Wcale bym się jakoś bardzo nie zdziwił. No cieszę się, że nie było to porównywania ocen pomiędzy Lahti a Oslo, bo to byłoby delikatnie mówiąc niezbyt przemyślana argumentacja. Dwunasty po pierwszej serii Hörl i szósty po serii drugiej. Siódme miejsce Kytosaho, ósmy po serii pierwszej. Najlepszy występ w karierze, po raz drugi w tym sezonie w czołowej dziesiątce i to jest najlepszy wynik Fina jako takiego od sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, kiedy na lotach podczas konkursu w Kulm, czyli ponad cztery lata temu, Aalto był na szóstym miejscu, a żeby zobaczyć sezon Fina, w którym był więcej niż raz w czołowej dziesiątce, no to trzeba się cofnąć jeszcze sezon wcześniej, kiedy Aalto miał fajny sezon, a zwłaszcza początek sezonu miał znakomity, taki, którego nie widziano w Finlandii od dość dawna, szczerze mówiąc, od czasów Koivuranty, kiedy jeszcze skakał bardzo dobrze, a nawet mu czasem warunki pomagały, takie chociażby w Innsbrucku. No to jednak jest występ naprawdę Kytosaho fajny, nie było źle z warunkami, nie było też jakoś super wybitnie, więc tym bardziej plus dla Kytosaho i ogólnie konkurs w drugiej serii dość zachowawczo ustawiony rozbieg, pewnie dla wielu bardzo zachowawczo ustawiony, A jednocześnie, kiedy się okazuje, że trzeba obniżyć rozbieg, bo ktoś przekroczył rozmiar skoczni, to jest oburzenie w drugą stronę i mam wrażenie, że te dwa głosy po prostu się na siebie dokładają, bo to są zazwyczaj dwa różne stronnictwa, jeżeli chodzi o kibiców i dziennikarzy, ekspertów i tak dalej, i tak dalej. I kiedy to się nakłada jedno na drugie, to wychodzi totalny absurd, że jednocześnie chcą z jednej belki cały konkurs pod najlepszych, ale przecież muszą być długie skoki. I jak to się dzieje, że czterdziesty zawodnik w stawce ląduje wyraźnie przed punktem K? Może dlatego, że jest czterdziesty. Jeżeli ustawia się belkę pod najlepszego, no to ciężko oczekiwać czterdziestu skoków za punkt K. Oczywiście może się zdarzyć, chociażby fantastyczny konkurs na Igrzyskach Olimpijskich na dużej skoczni, ostatnia olimpiada, no to jednak nie zawsze tak się zdarzy, tym bardziej jeżeli odległość pomiędzy rozmiarem skoczni a punktem K nie jest jakaś bardzo duża. Może akurat Holmenkollen to jest inna sprawa, chociaż Holmenkollen kręci wiatr, no to też ciężko o stabilne ustawienie rozbiegu. Miejsce ósme, Wellinger, osiemnasty po serii pierwszej, w drugiej serii skok lepszy i lepsza prędkość najazdowa, bo pierwsza seria, no to to co mówiłem chyba wczoraj. Prędkość najazdowa taka, no jedna z lepszych, ale nie wyróżniająca się niczym. Po prostu Wellinger jedzie szybko, w większości przypadków, ale już nie najszybciej, nie jest zdecydowanie najszybszy ze stawki, więc wydaje mi się, że forma też siada, jeżeli chodzi o Wellingera. Ryoyu będzie ciężko dogonić, o Krafcie to już nawet nie mówię, a Hoerl też jest dość daleko, nawet przy tych notach to myślę, że Wellinger jest względnie bezpieczny na tym trzecim miejscu. Miejsce dziewiąte Nikaido, trzynasty po serii pierwszej. No wydaje mi się, że Nikaido zdecydowanie nie spasował się ze skocznią w Lahti i to jest efekt uboczny, czy raczej efektem są miejsca w trzeciej dziesiątce podczas konkursu w Lahti. Dziesiąte miejsce zniszczył szesnasty po serii pierwszej, no odklejona klątwa, jeżeli chodzi o skoki w Oslo i naprawdę fajny występ. Moment, kiedy miał dodane punkty, wydaje mi się, że tam akurat było przeszacowane, jeżeli chodzi o niekorzystne warunki w oślinionym odczycie, bo wielu zawodników wydaje mi się, że nie miało wcale lepszych, albo raczej miało gorsze warunki, a ośliniony odczyt tego gość za bardzo nie pokazał. No ale występ kolejny fajny, jest czołowa dziesiątka, więc naprawdę fajny występ. Polac dziewiętnasty, Żyła trzynasty po serii pierwszej. Wydaje mi się, że w drugiej serii skok był też w porządku, ale po prostu go nie niosło w drugiej fazie, a że nie było takich potężnych wahnięć jak u wielu zawodników, tak jak chociażby u Fettnera w drugiej serii, to nie było tego po prostu widać, że gdzieś tam zbite te narty za progiem albo gdzieś indziej przez silny podmuch. Po prostu nie było tego widać, było widać, że w ogóle nie niesie Żyły. dwudziesty pierwszy Kot, dziewiętnasty po serii pierwszej. Występ bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry występ. Żaden ze skoków nie był zbyt mocno wykręcony za progiem i naprawdę dwudziesta pierwsza pozycja, najlepszy występ od inauguracji sezonu dwadzieścia dwadzieścia jeden w Wiśle. Więc no trochę się musiał naczekać na taki występ Kot i naprawdę fajnie to wygląda, że w końcu jest taka sytuacja, że ten piąty wzięty do rywalizacji, można powiedzieć, że potwierdza, że jak najbardziej to miejsce mu się należy, że nie jest w takiej zasadzie, że o, jednak skacze słabo. W Pucharze Kontynentalnym to było co innego, a tutaj skacze słabo. Nie, tutaj Kot naprawdę bardzo fajnie się spisał i naprawdę Jestem pod wrażeniem tego, jak się dzisiaj zaprezentował. trzydziesty szósty Stoch, bardzo fajne kwalifikacje, a tutaj no to no było jak było. Jeśli chodzi o Stocha, to samo Kubacki, czterdzieste pierwsze miejsce. Warunki nie najlepsze, jeśli chodzi o Kubackiego, ale też skok na progu, chyba też pan Maciusiak mówił o tym, że za bardzo od góry rozpoczęte przez pompkę tak zwaną. Kolejny raz coś nie wyszło i ogólnie czy Kubacki zostałby w zawodach, czy byłoby tak jak się stało, czyli na jakiś czas odesłany z rywalizacji, no to myślę, że komentarze byłyby bardzo, bardzo podobne. Znaczy nie byłyby podobne, bo po pierwsze byłoby dlaczego nie został odesłany na treningi, a teraz jest dlaczego został odesłany, żeby odpoczął. No tak akurat sytuacja wygląda. Austriacy, dwunasty Hayböck, dziesiąty po serii pierwszej występ, po prostu taki powiedzmy w miarę jak na Hayböcka, chociaż lądowania mogły być nieco lepsze. dwunasty Tschofenig, czwarty po serii pierwszej. Wydaje mi się, że Tschofenig miał bardzo niedoszacowany odczyt w pierwszej serii. O ile Ryoyu jeszcze bym powiedział, że być może okej, to wydaje mi się, że Tschofenig w pierwszej serii naprawdę miał dużo lepsze warunki niż pokazał to uśredniony odczyt, a raczej pokazywał warunki dość wyraźnie poniżej średniej. Zresztą u Tschofeniga to chyba nie pierwszy raz taka sytuacja. dwudziesty dziewiąty Fettner, jemu kompletnie wyłączyło noszenie w drugim skoku, tak totalnie mu wyłączyło gdzieś w okolicach osiemdziesiątego siedemdziesiątego metra, po prostu nie niosło i to tak dość spektakularnie. trzydziesty dziewiąty Huber, no skok był słaby, skok był słaby, ale też wydaje mi się, że trochę porzucało nim w powietrzu, a że skok już sam z siebie nie był za dobry, to został bardzo boleśnie zweryfikowany Huber, no i z tego lidera klasyfikacji Rower, no w tym momencie wypadł z gry, jeżeli chodzi o te najbardziej czołowe pozycje. No i swoją drogą dla Austriaków średni konkurs, no bo tylko dwóch w czołowej dziesiątce, na trzecim miejscu Kraft nie na najwyższym stopniu i tak jest sto czterdzieści punktów i myślę, że do końca sezonu będę zadał to pytanie w ankiecie, czy Austriacy pobiją swój własny rekord, jeżeli chodzi o Puchar Narodów. Niemcy trochę lepiej niż wczoraj, ze względu na Wellingera zwłaszcza szesnasty, Raimund dziewiętnasty, przepraszam, piętnasty po serii pierwszej, no było widać nieraz, że Raimund raz miał noszenie, raz go nie miał. Mówię tutaj zwłaszcza, że w trakcie jednego skoku raz miał noszenie, raz go nie miał. No i taka pozycja średnia, po piątku ciężko byłoby uwierzyć, że tak to będzie wyglądać, no ale warunki często Raimund trafiał nie za dobre. dwudzieste trzecie miejsce Schmidt, dwudziesty drugi po serii pierwszej, występ jak najbardziej w porządku, wywalczył sobie kwotę startową, więc tutaj nie ma co się czepiać i no w punktach wygląda to dużo lepiej niż chociażby Geiger. dwudziesty piąty Paszke, dwudziesty pierwszy po serii pierwszej. No myślałem, że będzie dużo lepiej, jeżeli chodzi o Paszkego, a wydaje mi się, że też warunków nie trafił jakichś takich naprawdę bardzo złych. trzydziesty Lej, dwudziesty dziewiąty po serii pierwszej. No lepiej to wyglądało i wydaje mi się, że w drugiej serii gdzieś tak około trzydziestego metra dostał dość wyraźny podmuch z tyłu albo gwałtownie skończyło się noszenie i wydaje mi się, że to był skok lepszy niż na trzydzieste miejsce, no ale jest trzydzieste miejsce i trzydziesty piąty Geiger, no w zasadzie mogę powiedzieć w kółko to samo, no co mogę tutaj powiedzieć nowego na temat Geigera? Ewentualnie powołanie Eisenbichlera jest coraz bardziej jakby postulowane, zwłaszcza na Planicę, bo Geiger wygląda słabo, naprawdę bardzo słabo wygląda i też podnosi się pytanie, czy już wcześniej nie powinien zostać wymieniony Geiger, ale to jest też troszeczkę już mądrzenie się po fakcie mimo wszystko, chociaż myślę, że to by się spokojnie obroniło, bo gdyby nie odwołano jednego z konkursów Pucharu Kontynentalnego, to myślę, że Eisenbichler byłby w stanie po prostu sobie walczyć kwotę startową i by skakał, a Geiger naprawdę wygląda to źle. No i szkoda w tym momencie, że do Trondheim nie może po prostu pojechać Eisenbichler, że nie może po prostu pojechać, że Geiger no i tak i siak będzie albo startował, albo zostanie wycofany, tak jak Nicole Konderla. Słoweniec jedenasty, Peter Prevc szósty po serii pierwszy występ, bardzo, bardzo przyzwoity, no może za dużo, że jakoś bardzo przyzwoity, z notami lepszymi mogło być nieco lepiej, no ale nie jest to jakiś słaby występ, bardziej patrzę przez pryzmat całego sezonu niż tych ostatnich tygodni, kiedy tak naprawdę w czterech konkursach Peter Prevc był trzy razy na podium, co jednak chyba jest troszeczkę przesadzone względem tego, jak on się faktycznie prezentuje czysto sportowo. trzynasty Kos, szósty po serii pierwszej, w przybliżeniu gdyby dodać noty za prawidłowe lądowanie, które wykonałby na sto trzydziestym siódmym metrze, do czego zresztą się przymierzał, ale nie dał rady jednak zrobić tego telemarku poprawnie, to byłaby właśnie siódma pozycja, najdłuższy skok sto trzydzieści siedem metrów, próbował zrobić telemark, to byłoby widać na powtórce, no ale jednak wcisnęło go tak mocno, że po prostu się już nie bawił. I te noty takie pośrednie pomiędzy telemarkiem takim średnim, a lądowaniem klasycznym na dwie nogi nie dziwią mnie, bo on próbował zrobić telemark, ale nic mu z tego nie wyszło. Miejsce siedemnaste. Lanišek, jedenasty po serii pierwszej, no nie ma jakiegoś bardzo mocnego powrotu Lanišek, ale też się nie dziwię, bo wydaje mi się, że no wraca bardzo szybko. No jestem ciekaw też, jak będzie się prezentował na letalnicy. I dwudziesty zaś dwudziesty szósty po serii pierwszej, no trafił słabo z warunkami, też gwałtownie mu się bardzo skończyło noszenie przed samym lądowaniem i podejście takie, że tam po notach dostał i to zresztą zasłużenie, ale jest w grze, Zajc jest w grze, traci sporo punktów jak na skocznię dużą, ale jak na to, że ma być sześć skoków na Vikersundbakken, no to nie traci jakoś bardzo dużo i cały czas Zajc jest jak najbardziej w grze. Norwegowie, Lindvik na czternastym miejscu, siedemnasty po serii pierwszej występ, taki powiedzmy, że w miarę, w miarę w porządku, chociaż zdarzały mu się ostatnio lepsze pozycje, zwłaszcza czy skoki, nie jestem do końca pewien, ale jednak pozycje zdecydowanie lepsze. trzydziesty drugi Sundal, tu najważniejsze, że był upadek w kwalifikacjach, wydaje mi się, że po prostu skok zwyczajnie przeciągnięty, przeciągnięty za długo, po prostu się składał do lądowania, czy za późno zaczął się składać do lądowania, przez co nie zdążył. No i był upadek, najprawdopodobniej nic się złego nie stało z kolanami, ale za to bark jest uszkodzony. Ucieszyłem się, że zobaczyłem go podczas rywalizacji w pierwszej serii i też raczej mu się lądowanie skończyło, ale też to lądowanie było asekuracyjne dość mocno na dwie nogi, no i nie wystarczyło, żeby dostać się do drugiej serii, więc super pozycja z dnia poprzedniego, jeżeli chodzi o Rower, no też została stracona. trzydzieste ósme miejsce Granerud. On był w takim miejscu z kilkoma zawodnikami, że ten odczyt nie do końca korespondował z tym, co było widać i zawodników nie niosło, no bardzo blisko lądowali, no ale gdzieś tam to jest taka kolejna, można powiedzieć, no kropka nad i to może źle powiedziane, ale taka kolejna cegiełka do tego mocno średniego sezonu Graneruda. czterdzieste czwarte miejsce Villumstad, występ no średni, po prostu średni, dużo lepiej było w kwalifikacjach, ale też warunki były zdecydowanie lepsze.
Japończycy dwudziesty ósmy Sato, trzydziesty po serii pierwszej. Pierwsze punkty w sezonie i od razu można powiedzieć, że z Takeuchi, można powiedzieć korespondencyjnie, wygrał ogólnie występ no przyzwoity, nawet bardzo przyzwoity, jeżeli chodzi o Sato, zwłaszcza przy tym sezonie, kiedy poza top dwa i Junshiro, który od czasu do czasu też ma wyskoki, ale też miewa te wyskoki w obydwie strony, no to ten czwarty ma potężny problem z punktowaniem, nieważne kto to jest i nawet kiedy już Nakamura zaczął wchodzić na fajny poziom, no to niestety kontuzja i sezon został przez niego zakończony. czterdziesty Junshiro, a propos wyskoków w obydwie strony, no skok mocno średni i pięćdziesiąty pierwszy Kasai odpadł w kwalifikacjach, bo ten skok był chyba kompletnie nierówno się wybił. Kasai to było nieco za siedemdziesiątym metrem, to był po prostu spadek na bólę i miał szczęście Kasai, że Valto nie jest w jakiejś bardzo dobrej formie, bo tam jakiejś dużej przewagi nie miał, więc czternaście punktów w nocie łącznej, jeżeli chodzi o Raw Air, no ale jednak pozostaje w grze, a Valto już nie jest w grze, tak samo jak Imhof. Szwajcarzy, dwudziesty drugi Deschwanden, dwudziesty szósty po serii pierwszej. No występy przyzwoite, te warunki w drugiej serii chyba miał troszeczkę powyżej średniej, tak samo w uśrednionym odczycie. No i jest pewien awans, ale no to nie jest Deschwanden z początku sezonu. trzydziesty czwarty Peje, nie ma punktów, ale taki występ powiedzmy, że w miarę, w miarę jeszcze. czterdziesty ósmy Wasser, no tak jak patrzyłem, kogo typują forumowicze, ogólnie eksperci do tego, że odpadnie po tych konkursach z walki o rower z czołowej pięćdziesiątki, to tam raczej przewijali się Wasser, ewentualnie Fobe, szczególnie, że jest to Kampreger albo Kalniczenko, ale jednak tej dwójki, no zwłaszcza Imhofa, bo Kasaiego też widziałem, to Imhofa chyba nikt nie wymieniał, a jednak Imhof też przez dyskwalifikację no nie dostał się tak samo walcu, no ale to też już nikt nie brał pod uwagę przed rozpoczęciem rywalizacji. Dyskwalifikacja Imhofa miałby czterdziestą piątą notę w kwalifikacjach, no ale jednak nie miał. Finlandia z Estonią, dwudziesty siódmy Etu, dwudziesty po serii pierwszej. No gestykuluje, ale jednak ten konkurs po prostu tak by wyglądał i no i nie jest to jakoś szczególnie odkrywcze stwierdzenie, bo mówię to chyba od początku weekendu, że wiedziałem, że tak ten konkurs będzie wyglądał, w zasadzie konkursy. trzydziesty siódmy Aalto, występ no mocno średni, czterdziesty piąty Aigro, no rozczarował mnie dość mocno Aigro, jeżeli chodzi o starty w Oslo, no może poza dzisiejszymi kwalifikacjami, ale tak ogólnie no to jakoś dobrze się nie prezentuje. czterdziesty piąty, przepraszam, czterdziesty szósty Valto, no oddał skok, ale zabrakło trochę jednak do tego, żeby zaprezentować się później, jeżeli chodzi o rower. Nie spodziewałem się, że akurat Finowie stracą jednego zawodnika, to samo Szwajcarzy. Włosi, dwudziesty szósty Bresadola, dwudziesty piąty po serii pierwszej, no niby skoki nie najlepsze. Miał, powiedziałbym, bardzo dobre warunki w kwalifikacjach i tam była bardzo wysoka pozycja. A gdybym miał patrzeć po piątku, to myślałem, że lepiej dysponowany jest Insam, czterdziesta druga pozycja, a to jednak Bresadola punktował, a Insam dwa razy nie zapunktował, to jest dla mnie zaskoczeniem dużym, bo te skoki wyglądały dużo gorzej w Lahti, a i tak raz zapunktował, ale ten skok konkursowy Insamowi nie wyszedł. No mam wrażenie, że za bardzo się zostawił w drugiej fazie lotu, ale tak naprawdę dużo za bardzo i kompletnie wytracił prędkość. I pięćdziesiąty Kampreger. Wydaje mi się, że Może to złośliwe, ale że przydałoby się to odpadnięcie, bo on po prostu jest zwyczajnie zmęczony, że, że już ten sezon jest po prostu dla niego zwyczajnie zdecydowanie za długi. No i oczywiście ból, że Włosi nie mają kogo tam wstawić w jego miejsce. osiemnasty Koudelka, dwudziesty czwarty po serii pierwszej. Kolejny bardzo fajny występ, jeżeli chodzi o Koudelkę. dwudzieste czwarte miejsce Zografski, dwudzieste ósme po serii pierwszej. No troszeczkę Zografski z szerszej perspektywy się pozbierał. Może nie mówię, że skacze jakoś zdecydowanie bardziej równo, ale jednak te chociaż pojedyncze dobre skoki się zdarzają dużo częściej niż w środkowej fazie sezonu. trzydziesty pierwszy Franz, trzydziesty trzeci Belshaw. No ogólnie Belshaw miał bardzo fajny skok w kwalifikacjach, ale też warunki miał bardzo fajne, zresztą od razu po obniżeniu rozbiegu skoczył pod rozmiar skoczni. No i fakt, że jest to zawód, że Amerykanie nie zdobywają punktu Pucharu Świata, to już pokazuje, gdzie ta poprzeczka jest ustawiona, skoro trzydzieste pierwsze i trzydzieste trzecie miejsce juniorów jest odbierane jako wynik poniżej oczekiwań. czterdziesty trzeci Marusiak, występ taki no mocno średni, w kwalifikacjach miał bardzo mocny wiatr pod narty, czego nie było widać za bardzo w usilnym szczycie, ale jednak miał, no i tak będzie walczył o to, żeby być może wystartować w ostatnim konkursie. Zobaczymy, jak duża będzie dysproporcja pomiędzy tym, co Marusiak prezentuje na dużych skoczniach, a obiektem do lotów narciarskich i czy przypadkiem w tym roku jeszcze nie padnie rekord Ukrainy, bo jest to jednak bardzo prawdopodobne. czterdzieste siódme miejsce Kaliniczenko, no występ średni, ale ze względu na to, że były dyskwalifikacje, no to będzie startował w Trondheim i do kwalifikacji w Vikersund. czterdziesty dziewiąty F O B, jak wyżej odnośnie Kaliniczenki. Jeżeli chodzi o klasyfikację rower, to prowadzi Kraft, Forfang jedenaście przecinek trzy punktu straty, Hörl dwadzieścia pięć przecinek trzy. Obawiam się, że jednak te noty z Oslo będą ważyły odnośnie Hörla. Mam nadzieję, że nie, że będzie to tylko ciekawostka, ale obawiam się, że gdzieś tam na styku trzecie, czwarte miejsce, że u Hörla może to ważyć i to byłoby takie bardzo nieprzyjemne, powiedzmy sobie szczerze. Czwarty Peter Prevc trzydzieści osiem przecinek dwie dziesiąte punktu straty, Lindvik trzydzieści dziewięć, Hayböck czterdzieści jeden i jeden, Nikaido pięćdziesiąt dwa, Zajc pięćdziesiąt pięć i dwa. No to nie jest jakaś porażająca strata, kiedy dojdzie do rywalizacji na obiekcie do lotów narciarskich. Wellinger pięćdziesiąt dziewięć i siedem i Domen sześćdziesiąt trzy i trzy dziesiąte punktu straty, reszta ponad siedemdziesiąt punktów. No ale jeszcze dużo się może zmienić, tak jak mówię, czekam intensywnie na loty narciarskie. I przechodzę do zawodów niższej rangi, troszeczkę się tego nazbierało. Jeżeli chodzi o Puchar Kontynentalny w Lahti, wygrywa Eisenbichler przed Ortnerem, tam przewaga była dość wyraźna, około siedemnastu punktów. Trzecie miejsce Embacher, który trochę się odkuł po wczorajszym, no niezbyt dobrym występie. Czwarte miejsce Wąsek i Wąsek troszeczkę jakby pokazuje, że poziom tej czwartej, piątej dziesiątki w Pucharze Świata to na tle Pucharu Kontynentalnego jest jednak dość wysoki poziom, spokojnie pozwalający na czołową dziesiątkę. Piąte miejsce Aigner, szóste Mogel, siódme Schuster, ósme Olaussen, dziewiąte Bartol i dziesiąte Martin Hamann, który wraca w całkiem fajnym stylu, jak na to, co prezentował w ostatnim Fiskapie. To naprawdę nie jest to zły wynik. Trzynasty Juroszek, znów drugi spośród reprezentantów Polski. Jemu trening wyraźnie pomógł, a Habdasowi no nie za bardzo. Piętnasty wolny, no dużo lepiej niż dzień wcześniej.
dwudziesty dziewiąty Amilkiewicz. Fajny skok pierwszy, drugi zdecydowanie najsłabszy, a nie jest ostatni, no bo była dyskwalifikacja w tak zwanym międzyczasie. trzydziesty trzeci Tomasiak, trzydziesty szósty Łukaszczyk, czterdziesty drugi Habdas. No można powiedzieć, że przez ten rok sporo się zmieniło, no bo chociażby tak na siłę porównując rocznik dwa tysiące trzy, Paweł Rampainen, który w ogóle ani razu nie był na Mistrzostwach Świata Juniorów, a fiński skład jednak, no może z wyłączeniem tego, co działo się w poprzednim sezonie, kiedy się otarli o medal drużynowy, to był raczej nie jakiś bardzo mocny. Jednak Rampainen ani razu się tam nie załapał, a tutaj dwa razy sobie spokojnie zapunktował w Pucharze Kontynentalnym. Zresztą dzisiaj był najlepszy z Finów, ogólnie czterech Finów punktowało dzisiaj. Więc wydaje się, że też Finom troszeczkę ta piramida zaczyna rosnąć też u podstawy. Już nie mówię o tym szczycie, czyli o Kytosaho chociażby, ale też tych zawodników z prawem startu jest coraz więcej, zawodników, którzy mogą punktować w Pucharze Kontynentalnym jest coraz więcej, w Fiskapie coraz więcej, kilku doszło nowych zawodników. Sam Rampainen, z tego co pamiętam, jeszcze w tym sezonie pierwszy raz zapunktował w Fiskapie, który był normalnie obsadzony, nie taki, który był swojego czasu w Lahti, gdzie zawodników było chyba dwudziestu albo kilkunastu i dlatego tam wszyscy pozdobywali prawo startu w Pucharze Kontynentalnym, tylko tutaj Rampainen zrobił duży progres, to jest rocznik Habdasa, co prawda on jest ze stycznia albo lutego, a Habdas jest z grudnia, więc można powiedzieć, że trochę to jest naciągnięcie, ale jednak w tej sytuacji Habdas teraz stoi jednak półkę niżej od Rampainena, tak się akurat okazało. A co do juniorów, niektórzy mówią, że to jest występ słaby na dwóje, a mi się wydaje, że to jest trójka z plusem, może nawet i czwórka, to może za dużo powiedziane, ale takie trzy z plusem, no bo tutaj są punkty Amilkiewicza na skocznie, na której większość z nich w ogóle jeszcze nie rywalizowała i podkreślam, roczniki Amilkiewicz dwa tysiące pięć, Tomasiak i Łukaszczyk to są roczniki dwa tysiące siedem, to trzeba porównywać też z ludźmi z tego rocznika ogólnie rzecz biorąc. Wiem, że tutaj nie startowali poza Mizernychem, ale jednak Mizernych pokazał, że naprawdę w swoim roczniku jest bardzo mocną kartą. I to deprecjonowanie, że to jest Kazach, że to jest jakiś Kazach, to za daleko się raczej nie dojdzie z takim wnioskowaniem, bo może dobrze skakać jakiś Czech typu Koudelka, może punktować jakiś Francuz typu Fobech i do jakichś fajnych wniosków za daleko się nie dochodzi, a tym bardziej jeszcze jacyś Amerykanie, nie dość, że nie są to seniorzy, to jeszcze są dwa juniorzy, którzy punktują, to jak to świadczy o poziomie skoków narciarskich w tym momencie? No nie, chyba można podejść do tego nieco inaczej i jeśli ktoś już tutaj się słabo zaprezentował, to zdecydowanie Jan Habdas, który no ten sezon ma zdecydowanie spisany na straty. No i jeszcze do tego Alpen Cup. Wczoraj były zawody, chciałem poczekać na dzisiaj, żeby omówić jeszcze klasyfikację generalną, czy raczej ją po prostu podać. No ale dzisiaj konkursy zostały jednak odwołane. Jeżeli chodzi o mężczyzn, konkurs wygrywa Pelc, dalej Feist, Kesseli, który swoją drogą mógłby przystartować w Lahti, bo tam Szwajcarzy nie wykorzystali swojej kwoty startowej, a wydaje się, że on jak najbardziej miałby szansę, żeby sobie tam zapunktować, po prostu wystartować. Czwarte miejsce Steinberger, piąte Lukas Hagen, szóste Clemens Winatzer, piąte Ben Bayer, ósme Fabian Held, dziewiąte Niki Hum i dziesiąte Clemens Joniak, jeszcze dwudziesty pierwszy Marcin Wróbel. Jeżeli chodzi o generalkę, to wygrywa Feist przed Steinbergerem, dalej Pelc, Kesseli, Held, Lukas Hagen, Clemens Winacer, Ben Bayer, dziewiąty Žiga Jančar i dziesiąty Adrian Titel. Dwa starty, zaledwie dwa zwycięstwa wystarczyło na to, żeby być w czołowej dziesiątce generalki Alpen Cupu, który no jednak nie był w tym sezonie specjalnie rozbudowany i też nie zanosi się na to, żeby był jakiś bardziej rozbudowany, a jednak by się przydało, żeby ten kalendarz był bardziej rozbudowany, ale niestety skoki zmierzają w takim kierunku, a nie innym. Z Polaków najwyżej dwunasty Łukasz Łukaszczyk. Jeżeli chodzi o panie, konkurs wygrywa Živa Andrić, druga Lilu Zepci, trzecia Alwine Holz, czwarta Julina Krajbisz, piąta Megan Wadsack, szósta Taja Koszir, szósta, przepraszam, siódma Noelia Weriś, ósma Nika Krasowicz, dziewiąta Klashira Goriup i dziesiąte miejsce Taja Shitar. Jeżeli chodzi o generalkę, wygrywa Tina Ercal, czyli dwa zwycięstwa na klasyfikacji generalnej w ciągu jednego weekendu. No siłą rzeczy startowała tylko w Lahti, ale jednak tym, co sobie zaprezentowała, zwłaszcza na początku Alpen Cupu, zapewniła sobie zwycięstwo, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną. Druga Megan Wadsack, trzecia Lilu Zepci, czwarta Noelia Weriś, piąta Martina Zanicer, to w szczególności po konkursach w Poeli. Skocznia średniej i to taka jeszcze niezbyt duża jak na skocznię średnią i wtedy głównie zapunktowały, ale jednak jest to bardzo porządna pozycja. Szóste miejsce Alwine Holz, siódma Aneszka Indraczkowa, dla której końcówka sezonu przynajmniej na ten moment no, nie prezentuje się szczególnie okazale, patrząc przez pryzmat tego, jak się to wszystko zapowiadało jeszcze powiedzmy w styczniu, kiedy były widoki na medale dwóch imprez i na punktowanie dość solidne w Pucharze Świata. No jednak aż tak dobrze całościowo sezon nie wygląda, jak wtedy się zapowiadało. Ósma Sara Pokorny, dziewiąta Emily Tuebler i dziesiąte miejsce Nika Krasowicz. Z Polek najwyżej na dwudziestym ósmym miejscu Pola Bełtowska. To tyle. Do usłyszenia.